Yy, siema, dobra. Witam was w farmingu, tak. Yy, dzisiaj nie wiem do końca co, ben-, co będę dzisiaj robić, ale nie wiem. Się okaże, coś się na pewno znajdzie. Yy, przede wszystkim chciałbym zobaczyć, co się dzieje z tym moim nowym tartakiem. Bo o, coś wyprodukował wreszcie, bo właśnie nie produkuje się to zbyt szybko, więc nie wiem, więc pomyślałem, że w sumie no ten. Jednak wyłączę tworzenie mebli, yy, żeby, bo może przez to deski się będą szybciej robiły, bo myślę, że na razie będę produkował tylko deski, bo na razie strasznie mało się tego produkuje, więc no. Więc zobaczymy, czy to jakoś teraz będzie szybciej działało. O, bo jeszcze teraz szybko sprawdzę, bo nie wiem, czy dzisiaj nie mieliśmy czegoś sprzedawać. Yy, to szybko sprawdzę, co ja tu mam. My cherries. Oj, to ja, czekaj, to ja w poprzednim miesiącu powinienem kwiatki sprzedać. A ja w sumie teraz też mogę, teraz też jest dobra cena. A to dzisiaj może sprzedamy kwiatuszki. Czyli za chwilę myślę, że zapakuję ten pick-up kwiatami i je sprzedamy, zawsze zysk będzie. A co tu się stanęło? Już mi rośnie sorgo. Nawiezienie jest dobrze, wygląda, że wszystko jest dobrze. Bo kiedy my to w ogóle będziemy ten? My to będziemy zbierać w sierpniu, czyli jeszcze nas, czyli po następnym filmie, dobra, czyli będę musiał się do tego jakoś już przygotowywać, bo na razie nie mam w ogóle nic do tego zrobionego, więc no. Dobra, ale jeszcze mamy czas, więc tam mniejsza, dobra. Więc najpierw zrobimy to co zwykle, czyli musimy nawodnić szklarnię, żeby było. Bo muszą produkować mi pieniądze, nie ma tak dobrze. Ej, co? Where Kaszlak? A czekajcie, czekajcie, czy ja go przez przypadek nie naprawiałem? O! Tak, jest naprawiony, ma cały czas uszkodzenia, ale jest naprawiony. Czekajcie, czekajcie. Czy nie dałoby się go jeszcze jakoś bardziej naprawić? Yy, chyba nie. Czekaj, a start inspection. Dobra, czyli chyba do. Zastartuję, bo jeszcze nigdy nie robiłem tej inspekcji i zobaczymy. Może to mi jakoś usunie uszkodzenia bardziej. Więc, da, więc zobaczmy. I tak na razie kaszlaka do niczego nie używam, bo mam mojego pięknego Władimirca. Gdzie ja go postawiłem? Nie pamiętam. A tutaj go postawiłem, dobra. Weźmiemy go i już użyjemy. Szczerze mówiąc zapomniałem, że go mamy, ale mniejsza. Nie wiem. Mam super pamięć, ja nie wiem, o co wam chodzi. O dobra, działa kierownica. Bo się bałem, że nie będzie, że nie będzie działała. Bo ta kierownica ma czasami takie malutkie skłonności do, no, zaprzes, zaprze, zaprzestania działania. Tak po prostu, ale to. Dzisiaj mamy farta. O kur... Yy... Ups. Yy, troszeczkę no się zagalopowałem. Ujdź. Dobra, czyli ewidentnie nie mogę wjeżdżać pole, na pole tym yy, Władimircem, ujdź. Yy, no dobra, troszeczkę straciłem właśnie zysku.
Dobra. Nie róbmy tego więcej, no nie róbmy tego więcej. Ja myślałem, że ten, ten Władimirec właśnie będzie w stanie jeździć po polu, ale to jednak nie. Tylko... Czyli już raczej nie będę wjeżdżał na pole tym. Czekaj, zobaczę co z tymi kurami. Zdrowie sto procent, pokarm, mają trochę pokarmu, ale trzeba jeszcze dołożyć. Kurna, będę musiał, będę musiał dokupić tego pokarmu, bo one żrą strasznie. A produkują jakieś jajka, ale żrą strasznie, ja to. No te kury to się nie, nie, nie obijają, ale nie no. Mi się pokarm kończy, chyba będę musiał go kupić za chwilę, dobra. To dodajemy go do listy rzeczy, które będę kupował dzisiaj. Choć w sumie nie wiem, czy będę coś jeszcze kupował dzisiaj, ale zobaczymy, nie wiem. Dobra, jeśli chodzi o szklarnię, to chyba wszystko ogarnięte. Więc weźmy tego mojego zmęczonego życiem pick-upa i załadujmy go kwiatkami, trzeba je sprzedać. Załadujmy tyle, ile się da. Na ten jeden raz zobaczymy. Choć chyba na raz ich nie wezmę. Czekaj. Zobaczymy, zobaczymy, jak dużo tych palet uda mi się zmieścić. Mam nadzieję, że dużo. Postaram się wcisnąć najwięcej, jak się da. Ja wierzę w tego pick-upa, on na pewno da radę, ja wam mówię. Yy, dobra. Tyle ile mogłem naładowałem. Dosłownie naładowałem wszystko, co miałem pod tą wiatą, plus jeszcze dwa boksy stąd, więc... Naprawdę, ja nie wierzyłem, że uda mi się nawet tyle załadować, nie no. Tylko teraz kwestia, czy pick-up da radę. Powinien dać radę, no bo kwiatki jakieś super ciężkie nie, nie są, dlatego ich tak dużo załadowałem. Pick-up powinien sobie bez problemu z tym poradzić, choć jest już w beznadziejnym stanie. Bo to ile w ogóle już ma procent uszkodzenia? Czekajcie. trzydzieści trzy łojać. Ten pick-up jest ewidentnie coraz bardziej do wymiany. No nic, może, może dzisiaj popatrzę na jakieś nowe, nowy, na jakiś, na jakiś lepszy pick-up, bo to już jest coraz bardziej... No jakby to powiedzieć, no. To jest coraz bardziej do wywalenia. Ja to powinienem już dawno zezłomować. Uspokój się, przyczepa, co jest, dobra. Sprzedajmy się te kwiatki, bo mi się już pod kontroli już... No, aha. Okej, dobra, czekajcie. Wy nic nie widzicie. Tu się nic nie działo, dość... Bardzo realistycznie sobie poradziłem z tą sytuacją. Ja myślałem, że te kwiaty jednak są więcej warte. No nic. Myślałem, że więcej za to dostawałem przedtem, a mniejsza, to tam. I tak dużo pieniędzy dostaliśmy, ponad sto ka, nawet chyba z dwieście. Więc fajno. Bo zobaczmy, co jest w, w ten, w sklepie na zniżce. Może coś będzie ciekawego. O, co to jest? Hmm? Dobra, mam już wystarczającą ilość traktorów, nie potrzebuję tego. To jest jeszcze drogie, bo to jest z normalnej gry, bez moda, to nie, to nie. Jakiś kombajn, no taki kombajn. Szczerze mówiąc, no jest...
Jest na potężnej zniżce, ale... No nie widzę tego, nie jest aż taki super świetny, bo czekajcie, ile taki standardowy biz, bi, jakie, jakie statystyki ma taki standardowy bizonik? No niby jest gorszy, no jest go, gorszy, ale, ale, ale aż tak gorszy, żeby kupować. No to jest to normalnie. Nie, ja nie chcę, kupię sobie takiego nowego bizona. Nowy stary bizon. No nie wiem, jeszcze, jeszcze poczekam na następnego filmu z tym kupnem. Może coś jeszcze będzie. Może jeszcze mi się coś przyfartnie. Ale w następnym filmie na pewno będę kupował kombajn, bo już trzeba, bo już trzeba. Zobaczmy na, na te pick-upy. Pewnie nic nie kupię, ale trzeba zobaczyć. Może w końcu się zdecyduję. Czekajcie, jeśli dobrze pamiętam, to była taka tania ciężarówka. Czekajcie, czekajcie. Błagam, takiego lizardzika sobie kupił. Bo to ma te takie dodatkowe paki, paki co się dokupuje. To bym mógł mieć y, kilka jakby wozów w jednym i sobie wymieniać przyczepę. To by było fajne. Jeszcze jakbym sobie dał jakiś dowalony silnik, sto trzydzieści sześć koni, no. To taki byłby fajny, bo bym mógł, bo to by dużo mocy ten, miało mocy. Mógłbym dużo tym rzeczy przewozić. No fajny by był, to by było bardzo fajnie, by, bo by zastąpił moje, mój pick-up. A ma, czekaj. U, nie ma haka, czekajcie. No jedyny tego minus, że nie ma haka, ale to można mu wybaczyć, no powiedzmy. Nie, bo ile kosztują do niego takie paki? To było chyba w przyczepach, nie? To jest potężne myślenie teraz jest. No nie są drogie, jest... Jest zamknięta, tutaj widzę na przewożenie. E, duże są, ty. Czyli są takie trzy, no ja bym taką do ten kupił. Bo ona by dość nie... Wiecie co, chyba kupię, bo ten mój pick-up to już ewidentnie daje rady. To jeszcze przyczepę od tego pick-upa sobie zostawię, jakbym po, po, po coś potrzebował, ale... No myślę, że kupię, co się będę męczyć. Potrzebuję coś dzisiaj kupić, bo nie ma do roboty, to sobie coś kupię. Dostaliśmy przed chwilą wypłatę. To można powiedzieć, że kupujemy tego, ten, tą ciężarówkę za pieniądze z sprzedania kwiatów, więc no... Praktycznie nic nie płacimy, więc dobra, jeszcze go sobie trochę skonfiguruję, to czekajcie. O, wezmę brązowy, czemu nie? Nie, będzie, będzie tym kolorem nawiązywał do mojego zardzewiałego pick-upa. Nie, bierzemy, bierzemy. Wziąłem najmocniejszy silnik, tak, dobra, to kupujemy. Na spokojnie, jeszcze do tego przyczepę, bo już kupiłem, to się nie mogę wycofać. Czerwony, nie, no, brązowy dokupię, żeby było do zestawu. A tutaj musi być czerń, dobra. I dokupujemy. Dobra, i co ja najlepsze, i co ja tutaj kupiłem? No, takie coś. Zobaczmy, co to jest.
Dawaj, uu. Jedzie. To ma sto dziesięć V max. Co jest? To szybkie jest, co ja kupiłem, nie no. Jeśli chodzi o cenę, to jest bardzo dobra ta. Jest bardzo dobry stosunek yy, ceny do jakości. To jest bardzo, nie no. Git, git. Dobra i... Ku. Dobra, a na razie trzeba... Czekaj. Albo dobra, przejadę się najpierw tym. Za chwilę się po, po pick-upa wrócimy. To czekajcie, tego wyłączę. W sumie tą przyczepę się gdzieś odłożę, a tego pick-upa to w ogóle się zezłomuję go tam, nie wiem. Nie wiem, co ja z nim zrobię. Dobra, i jedziemy. Zobaczymy, czy on ma akcji taki roz, rozpędza się do, do tej prędkości. Bo coś nie dowierzam, że ma taką dobrą, ten do, że ma taki dobry ten V max. Czekajcie. Rozpędza się strasznie wolno. Ale w sumie już i tak jedzie szybciej niż tamten pick-up, ale dobra, rozpędza się. Wolno, ale się rozpędza. Dobra, jedzie, jedzie sto dziesięć, to jest szybki jest. To szybszy to jest tak bardzo szybszy od kaszlaka, nie no. Nie no, ten pick-up to, to, to jest za szybkie, co jest, dobra. Ale to jest duże, ty. Nie no, ja, ale ja na, zmieszczę tyle rzeczy na tym, co jest. Tylko trochę daleko od siebie ma te zaczepy, więc to będzie problem, ale dobra. To czekajcie, to w sumie za, zanim wrócę się do tego pick-upa, to zrobimy temu cudu, cudu techniki yy, test, nie wiem. Ogólnie jest po prostu zamysł jest taki, że weźmiemy te kwiatki, zapakujemy i sprawdzimy, jak, jak się sprawuje w tym. Duży, ale to jest duże, ty to się trzy zmieszczą w poprzek, nie no. Z tym to będzie się tak łatwo sprzedawało wszystko, nawet przyczepy nie trzeba. Nie no, to będzie piękne, to chyba wywalę nawet przyczepę, choć... E, co jest? Palety mi odlatują, aha, dobra. Coś ewidentnie może być nie tak, trochę zbago-, trochę glitchów się dzieje. Dobra, czyli trzeba po prostu uważać trochę, jak się to ładuje, bo mogą wystąpić malutkie glitche. No oje... O nie. To ma straszne problemy, to się psuje coś, coś. A coś jest nie tak. Chyba palety zachodzą na siebie czy coś. No tutaj właśnie problem jest ta, z tym taki, że te pasy od zapinania mają, tą, mają straszną odległość od siebie. Mi się będzie ten ładunek będzie mi się bagował przez to, bo będzie próbował mi wypaść. No nic.
I dobra. I siedemdziesiąt sześć tysięcy, no i git. I mamy pieniądze, już się kompletnie zwróciło wszystko za pick-upa. Większość ceny pick-upa i jeszcze trochę ceny z ten, z no. Trochę ceny przyczepy, z, znaczy no, trochę ten, no tak, trochę ceny przyczepy, tak. Co ja dzisiaj mam załamanie? Za, nie wiem, za późno jest na nagrywanie, jest już, no jest strasznie późno, tutaj już. Mi mózg nie pracuje, a jak mi mózg, tym, tym bardziej jestem zmęczony, tym mi się bardziej plącze język. Mam skłonność do, do gadania za szybko i teraz i wtedy mi się wszystko plącze. Ale dobra, to mniejsza w to. Co to w ogóle jest? Dobra, cały czas przeczytałem opis i cały czas nie wiem, co to jest. Wiem, że jest drogie i wygląda jak coś, czego nie potrzebuję. Dobra. Potrzebuję czterysta koni. Dobra, dziękuję bardzo. I co ja miałem kupić? Miałem kupić... Ziarno. To ja, ile ja chcę worków? Dobra. Kupię sześć, bo one szybko lecą. To osiemnaście tysięcy, kupujemy. I ładujemy na pakę. Chyba tak jakoś walne, chyba nie spadną. Dobra, weźmie się to jakoś, nie wiem, zapakuje. Weźcie się, a dobra. Dobra, większość worków chyba wzięło. Dobra, chyba nic nie wypadnie, to tam. Się będę przejmował. Oj, czekajcie, trochę za daleko pojechałem, to trzeba tam walnąć, no, do tej wiaty przeznaczonej dla tych rzeczy do kurczaków. Muszę uważać, żeby na to pole nie wjechać, bo je za chwilę całe zmaltretuję. Jestem ciekawy, ile, do, ile dostanę pieniędzy z tego pola. Chyba jakoś, nie wiem, czy jakoś specjalnie dużo, bo jakieś duże one nie jest, ale mam nadzieję, że ja chociaż jakieś grosze dostanę za to, bo trochę męczenia z tym polem było. Powiem wam tyle. Dobra, szybkie wyładowanie. Dobra, to gdzie by na razie walnąć tego, tego dostawczaka? Gdzie jakbym docelowo go w ogóle chciał parkować? Nie, myślę, że docelowo go będę walił jakoś, no, do tej dużej szopy. No, do tej w sumie, no, do tej w sumie stodoły, a na razie odłożę go tutaj. Tutaj mu za, w sumie mogę szybko mu zrobić tutaj taką zatoczkę. Będzie takie miejsce, gdzie będę go parkował na razie, to czekajcie. Muszę szybko zrobić charakteryzację. O, takie coś. I tutaj będę pana, i tutaj będę go tymczasowo parkował. Oczywiście tam na noc dam go do tego. Do właśnie tego, do tej szopy, tej stodoły, ale tu będę parkował za dnia, jak będę go używał. Żeby nie musieć go cały czas wyjmować stamtąd. Więc no i fajno. A to zobaczymy, co z tym kaszlakiem w ogóle się dzieje. Jest trochę brudny. I co? The inspection is not completed. Two damage.
Okej. Czyli kontrol J i teraz muszę to naprawić znowu. Czyli znowu muszę zapłacić, znowu muszę naprawiać, aha. O. I chyba teraz kaszlak będzie naprawiony na full. Już wszystko zrobiłem z kaszlakiem. Ten nap- naprawianie tego kaszlaka, jak będę musiał wszystkie maszyny tak naprawiać, to będzie strasznie, strasznie trudno to wszystko utrzymać w dobrym stanie, ale dobra, no nic. Sam się na to pisałem, instalując tego moda, ale nie, ten mod jest git, ten mod jest naprawdę dobry. Ja nie żałuję, że go wgrałem, tylko że teraz nie mogę używać kaszlaka, bo jest cały czas rozwalony, ale dobra. A miałem nadzieję, że nim pojadę po tego pick-upa, ale no. No ale będę musiał użyć klasycznie motorynki. Jedź, jedź, motorynka, jedź, masakra. Ona też już zmęczona życiem jest strasznie, ona też już uszkodzona jest trochę. Bo to z czasem się maszyny ten, już teraz nawet przez tego moda to nawet nie jest tak, że od używania te maszyny się psują, tylko nawet jak stoją, to one się psują. Ja to, ja tą motorynkę ostatnio naprawiałem, ale jest cały czas zniszczona. Zwiększono zapotrzebowanie na stacji Farm Shop. A, to świetnie, bo ja właśnie sprzedałem wszys-, wszystkie moje kwiatki, a teraz jest większe tutaj zapotrzebowanie. Dobra, świetnie. Polecam. Dobra. Dobra. Dobra, odkładałem motorynkę. Tutaj gdzie była, teraz walniemy przyczepę gdzieś do magazynu, ją na razie damy. Bo jak mamy tą, tego nowego, tą nową ciężarówkę, to nie będę potrzebował na razie tej przyczepy używać chyba do niczego. Dobra, o, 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 zmieściłem się. Nie, nie zmieściłem się. Ja to wykręcę, ja to wykręcę. Wy to czekajcie, wy to czekajcie. Dawaj, dawaj, no. Dawaj, dawaj, przyczepa. Zmieścisz się, wierzę w ciebie. O, ty, weszła. Na chama, ale weszła, dobra. Dobra, to odłóżmy ją na razie, nie wiem, o tutaj. Tutaj będzie gotowa. Najwyżej użyję jej kiedyś do transportu ten desek, bo ich się produkuje mało, to nie potrzebuję używać tego dużego pick-upa do tego. A to myślę, ten pick-up oficjalnie nie jest nam do niczego już potrzebny, więc nawet go nie będę w sumie sprzedawał, bo nic mi to nie da. To dosłownie, nie wiem, to praktycznie nic nie kosztuje. To jest złom, więc no. Mam idealny pomysł, co z nim zrobić. Wezmę go, walnę na tą wyspę. Bo tu będzie dla, trochę dla niego takie, nie wiem, emerytura. Więc niestety musimy się pożegnać z tym cudem techniki, ale aktualnie jest, ma, jest strasznie uszkodzony. Nie opłaca mi się go naprawiać i nie jest mi do niczego potrzebny, więc będzie sobie tutaj siedział. A czekajcie, ej, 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 ja chyba zapomniałem o ten, o nawadnianiu szklarni, co jest? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. No nie ma wody, ty, dobra. To ja muszę szybko to zrobić, czekajcie, dobra, dobra.
Dobra, no nie, nie no, zablokowałem się. Dobra, spróbujmy wycofać. Cofanie z przyczepą to jest... Nie umiem tego robić, ale dobra. O, o, dobra, nie. Zablokowałem się znowu, dobra, spróbujmy teraz do przodu. O, o, dobra. No nie, no nie, no to, o, to ty się blokujesz, ty. Dobra. I teraz do przodu. No. Teraz tylko nakręcić masakra. Ja ty za mało miejsca sobie dałem między tymi szklarniami. To strasznie trudno wykręcić. Ten Władimirec mimo wszystko ledwo sobie daje radę z tym. O, czekajcie, zobaczmy. Jak tam, jeśli chodzi o produkcję drewna. No cały czas są tylko dwie palety. No to dużo nie jest, ale zobaczmy. No drewno jest, drewna jest i deski. O. Jest pięć tysięcy. pięć tysięcy? To czekaj, ile jedna paleta ma tych litrów? tysiąc. Czekajcie, jakbym to wziął. To coś się zmieni? Aha, zmieniło się o dwa tysiące, czyli teraz są trzy tysiące, ten, dobra. To teraz pojawią się te palety z tym drewnem, czy jak to działa? A tak, pojawiły się, ej. A to się produkuje jednak, tylko tu jest tak mało miejsca na te palety, że tutaj się ten, że tylko dwie palety się mieszczą, dobra. To myślałem, że to mi mało produkuje, a to po prostu takie rzeczy się, dobra, dobra. Czyli ja muszę to usuwać, a to strasznie miejsca jest mało, co jest, dobra. Jeszcze jest, ja. No bo to ja narzekałem, że tego drewna jest mało, a okazuje się, że strasznie dużo się tego produkuje, co jest? Dobra, czyli, jedna, czyli jednak ten tartak działa poprawnie, dobra. Kiedy, kiedy ja w ogóle będę drewno sprzedawał? Czekajcie. W lipcu, a to teraz jest czerwiec. No, ej, to ja będę w następnym filmie sprzedawał drewno, ty, dobra. To w następnym filmie okaże się, czy, czy ten, czy w ogóle im opłacało się inwestować w to moją, w to moje przetwórstwo drewna. Oba, jeśli dobrze pamiętam, to kaszlak oficjalnie jest ten, naprawiony, nie? Nie, dobra, jeszcze kaszlak nie jest naprawiony. A myślałem, że pisało mi, że do osiemnastej jest. A nie wiem, dobra. Czyli jeszcze się będzie na trochę naprawiał. Ma jeszcze osiemnaście procent uszkodzenia. Mam nadzieję, że jak już naprawią wszystkie usterki, to będzie zero procent uszkodzenia. Bo chcę, żeby kaszlak był w perfekcyjnym stanie. O, to jest kaszlak, on musi być w perfek-, perfekcyjnym stanie. Nie ma, no. Kaszlak, no. Akurat dzisiaj złożyłem, że mam taką, że mam mój podkoszulek z pięknym kaszlaczkiem. Dobra, chyba wszystko, co miałem dzisiaj zrobić, to już zrobiłem, więc myślę, że teraz zacznę już wszystko przygotowywać do ko-, zakończenia filmu, bo co ja się będę jeszcze coś wymyślał. Jest, jest już w sumie czas się już powoli kończy, to tam mniejsza. Jest późno. Niedługo będzie północ, ja muszę iść spać.
Ja szczerze mówiąc po tym, po moim, nie wiem, jakości mojego nagrywania wiem, że ja już nie mam zbyt dużo siły na tę nagrywkę. Weź się otwieraj z tymi drzwiami, to jest masakra. Ja reklamuję te drzwi, one są... Weźcie się. Ja zapomniałem, jak się je otwierało. Jak je się jakoś otwierało tak dziwnie od wewnątrz, o. No nie te. A tak? Ej. No. Zawsze jedne mi się zawsze drzwi łatwo otwierają, a drugie nie. Drugie nie. Drugie po prostu mówią, że nie, nie otworzą się. Czekaj, jak to zamknę. O, dobra. Aha, bo to dobra, zapomniałem, że trzeba być zam-, żeby, że te drzwi muszą być zamknięte, żeby tamto się otworzyło. Dobra, po prostu... Po prostu nie wiem, ta szopa to ja nie wiem. Nie, nie, nie wiem, co to jest. Ja nie wnikam w tą szopę. Nie polecam. O ty, mam gigantycznego pająka na ścianie. Świetnie, polecam. Pająki aktualnie mi służą jako, nie wiem, zabijają mi komary. Bo nie wiem czemu. Komary bardzo lubią moją krew i no. Jak jest teraz wilgotnie, to pewnie dużo, dużo się tego, no, stworzy. Pamiętam, że raz sobie gram, a tu nagle taki z sufitu mi pająk leci przed ekran. Tak po prostu się spuścił na linię i tak ja sobie gram, a tu nagle patrzę, pająk przede mną. Takie X i takie no. Się zdziwiłem. Wziąłem mu dynd ten, wziąłem go tak, żeby mu się ten, żeby zaczął się tak dyndać na boki, jak spanikował, jak poszedł w górę. Powiem wam, że nie wiem. Nie wiem, skąd się bierze u mnie tyle pająków. Akurat, akurat w miarę czysto jest. Bo tylko zacząłem nagrywać, to wyjątkowo często sprzątam na biurku. Jak, jak, jak myślicie, że to jest syf, to wy nie wiecie, co tu było przedtem. Dobra. Zapełniłem to chyba, jest dobrze. Wezmę to, zamknę. O, zamknął się przynajmniej bez problemów. A pies w ogóle gdzie jest? Mało go dzisiaj widziałem. Rzucę mu piłkę, on wtedy przyjdzie. Czekaj, gdzie bym mógł go, mu to rzucić? O. Walnę mu tutaj w, nie wiem, zagrodę dla kamienia. No i gdzie on jest? Aha. Dobra. O, dobra, jest. A ci długo to zajęło? Co ty? No. Bierz tą piłkę, nie narzekasz. Masz tam. Leć do tej leć do zagrody. Nie trafiłem. Ten pies nawet nie chce się bawić. I perfekto. No to chyba wszystko jest mniej więcej ogarnięte. Tutaj jeszcze może dokarmię te. A ty nawet nic nie... A, nawet tyle nie zjadły ty, co jest, co? W sumie ten dostawczak może tutaj zostać. Co się będę męczył z nim, przenos przenosząc go.
A ten cały czas. Dobra, czyli dopiero w następnym filmie będę mógł go użyć, dobra. Czyli kaszlak oficjalnie jest niesprawny, dobra. Dobra, myślę, że to na tyle. Dzisiaj zrobiliśmy trochę rzeczy. Więc fajno, więc ja kończę film. Bo aktualnie jestem troszeczkę zmęczony, tyle wam powiem. Jest aktualnie... No jeszcze jest trochę do północy, to tam dobra. Ale mniejsza. Dobra, więc co? Dziękuję za oglądanie i do następnego. Elu.